Cześć, tu Kamil z tej strony. Dzisiaj otwieram kolejnego Xboxa ze wściekłą małpą Annihilape. Dodatek y, poświęcony Paldei Evolved. Tutaj z takich Xboxów było tylko, tylko to jedno, z tego co kojarzę. Jest jeszcze Iono, która wyszła później, ale tego jeszcze nie udało mi się zdobyć. Także zobaczmy, co ta wściekła małpa ma do zaoferowania. Dobra, z pudła to już wyskoczyło. Folii pełno, boostery pościskane. Oto. Monkey Cosmo, ale zwykły, czyli z podstawowego setu. Tak samo Primeape. Jedyną promką jest tutaj X Annihilape'a. Nawet spoko. Jakiś kod. Możecie brać, ja w to nie gram. Coś tam zainstalowałem, ale ale nie, nie, nie chciało mi się za bardzo w to grać. No i wiadomo, dwa razy Paldea, jeden Scarlet and Violet i Lost Origin. I raczej sytuacja taka sama jak we wcześniejszym filmiku. Nie będę tego otwierał. Na razie na konkurs to mam parę rzeczy. Na początek to jak mówiłem o tym Alakazamie, zobaczę. Nagrywam jeden filmik po drugim, więc może już coś napisaliście, może nie. Ewentualnie zobaczymy, jak pójdzie z tym konkursem, bo następne będzie to. Trzy promki z Scarlet and Violet sto pięćdziesiąt jeden. Poster Collection, czyli ta wersja z plakatem. Może ten plakat jeszcze dorzucę, bo mam dwa. Także zobaczymy jak tamto. Na razie możecie w tym filmiku napisać, czy te karty też chcecie na konkurs, na giveawaya w sumie. Przejdźmy do otwarcia tych trzech paczek. Tu też to moment, bo to trzy takie. W ogóle to widzieliście na wcześniejszym filmiku, ile tych rzeczy do otwarcia mam, a jeszcze w ogóle jedzie do mnie paczka za trzy koła. Kupiłem parę booster boxów na inwestycje. Udało mi się w bardzo dobrych cenach kupić na przykład Paldeę, dwa booster boxy kupiłem za pięćset złotych. Tutaj Pawmo, czyli w sumie to Scarlet dalej mi nie dropi. Kupiłem jeszcze Scarlet and Violet właśnie boostera za czterysta sześćdziesiąt złotych. Obsidian Flames za też około czterysta sześćdziesiąt złotych i Paradox Rifta też za czterysta sześćdziesiąt złotych. Także w bardzo dobrych cenach kupiłem te booster boxy.
Tutaj też nic. Tutaj Iono. Ewentualnie karpia szukamy. Ale te karpie coś chyba tylko na święta chcą się łowić. Kod, jakaś energia. Pyk, pyk, pyk. No, jest karp. Jest karp. I Glimora. Czyli co? Małpa dzisiaj też nic nie przyniosła, tak samo jak ten Cyclizar. W tym materiale to tyle. Wiadomo, kupiony tylko dla tego Annihilape'a i tych dwóch Cosmo Holo. Dzięki za uwagę. Siema.